No, obawiam się, że to był błąd, że to, to, to jest zły pomysł. Na razie to czuję, jak się klei mi to do twarzy. Będę musiała myć je jeszcze raz. Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mega na luzie, ale chciałam Wam pokazać jedną rzecz, którą będę dzisiaj wykonywać. Pierwszy raz zrobię sobie coś z włosami. Co to dzisiaj takiego będzie? Co ja będę robić? Jak wiecie, niedawno zaczęłam świadomą pielęgnację moich włosów. Niedawno, już jakieś trzy miesiące temu. Moje włosy aktualnie wyglądają tak, jak um, teraz widzicie. Wczoraj je myłam zresztą i naprawdę bardzo całkiem, <laughs> bardzo całkiem, całkiem dobrze mi wyszła tamta rutyna włosowa, e, ale jest jeszcze jedna taka rzecz, która bardzo włosy odżywia, chroni, wiecie, tworzy taką wierzchnią warstwę na włosach, przez co włosy są właśnie bardziej tak jakby odporne na wszelakie zniszczenia i bardziej są błyszczące, takie sypkie, ładne, wygładzone. I jest to laminowanie włosów. I ja dzisiaj będę robić laminowanie włosów, tylko że w domu galaretką. Widziałam to u kilku dziewczyn i stwierdziłam, że sama dzisiaj spróbuję to zrobić. I mam tutaj taką zwykłą galaretkę o smaku malinowym i ona będzie miała taki lekko czerwony kolor, lekko różowy i powiem Wam szczerze, że trochę się boję, żeby nie zostawiła mi takiego, wiecie, lekkiego różowego koloru na włosach. Mam włosy rude, jak widać zresztą, yy, i najlepsza wydaje mi się, że byłaby pomarańczowa albo ewentualnie czerwona, ale nie chce mi się iść do sklepu, naprawdę totalnie mi się nie chce. Postanowiłam, że wezmę, wykorzystam tą, którą znalazłam w kuchni, mm, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie tego, wiecie, jakoś tak mega widać tego kolorku. U niektórych dziewczyn delikatnie ten kolor włosów faktycznie się zmienia, ale u niektórych tak naprawdę w ogóle tego nie widać, więc przetestujemy dzisiaj to. Pierwszą ważną rzeczą, którą trzeba zrobić przed takim laminowaniem włosów, to jest umycie włosów szamponem, ale takim z S L S-ami, czyli takim tak zwanym rypaczem, y, mocnym szamponem, y, i myjemy włosy po całej długości. Musimy przed tym zabiegiem pozbyć się wszystkich produktów, które nakładaliśmy wcześniej na nasze włosy, żeby one były, wiecie, takie w totalnie surowym stanie. Włosy umyte, mokre. Powiem Wam, że trochę boję się to robić, w sensie nie wiem, jak to wyjdzie. Efekty ogólnie po, po tym laminowaniu galaretką e, są bardzo ładne, włosy bardzo ładnie wyglądają, ale nie wiem, jakoś tak do tej pory nie mogłam się przemóc, żeby to zrobić. Ok, i teraz, żeby łatwiej nałożyć sobie tą całą galaretkę, rozczeszę włosy. Na ogół nie można rozczesywać na mokro, ja zawsze to robiłam.
Zawsze to robiłam, dlatego moje włosy może są takie, jakie są, troszeczkę takie, wiecie, podniszczone. Niezbędne do tego będzie oczywiście galaretka, e, miseczka, łyżka, odżywka, której użyjemy. Ja tutaj akurat mam odżywkę z Oherbal e, do włosów suchych, zniszczonych z lnem. I to jest taka odżywka Pech, e, więc e, mam nadzieję, że się nada. Szczerze nie mam pojęcia, jaką miałam użyć. Wsypujemy na moją długość włosów, wydaje mi się, że takie dwie łyżki. Zobaczcie, ona jest różowa! Matko Boska, ja już się boję. Dwie łyżki ciepłej, takiej gorącej wody, ale nie wrzącej. Dobra, i mieszamy. I też tak dwie łyżki, myślę, że będzie to dobra ilość. Nie wiem zbytnio, ale robimy na oko. I też mieszamy do uzyskania takiej jednolitej masy. No, obawiam się, że to był błąd, że to, to jest zły pomysł. Oczywiście zaopatrzyłam się w ręcznik, ponieważ zawsze jak robię coś w pokoju, nie w łazience, to źle się to kończy. Trochę porobiły się grudki, ale już co tam, trudno. I tak i tak się wszystko zmyje, mam nadzieję. Bo tak jak mówię, idę jeszcze dzisiaj do pracy, a wolałabym nie wyglądać jakoś źle. Na razie to czuję, jak się klei mi to do twarzy. Nie wygląda tak pięknie jak na filmach. Bluzkę pewnie będę musiała zaraz też zmienić, ale już trudno. Trochę muszę nałożyć to na moją grzywkę. Moja grzywka jest naprawdę niesforna. No i teraz biorę moje te włosy, zwiążę je sobie w takiego koczka. I teraz zakładam czepek, najpierw taki foliowy. Będę teraz wyglądać naprawdę genialnie, a na to czepek materiałowy, tak zwany termokap. Zawijam to sobie i zostawiam tak na włosach na jakieś czterdzieści minut. Trochę się ubrudziłam, ale idę teraz umyć ręce i widzimy się po czterdziestu minutach. No dobra, moi kochani, czas na podsumowanie. Ogólnie jest to pierwszy raz. I nie zawsze po pierwszym razie, po pierwszym użyciu już od razu widać jakieś mega efekty. Laminowanie włosów też trzeba robić regularnie. Ja włosy wysuszyłam. Niestety nie mogłam pozwolić, żeby same sobie wyschły, no bo będę musiała niedługo wychodzić z domu, a moje włosy schną dosyć długo. Także suszyłam je oczywiście. Oczywiście też na szczotkę, więc dodatkowo je wyprostowałam i pierwsza rzecz, która właśnie mega mi się podoba, To to, że moje włosy są o wiele bardziej proste niż zazwyczaj. Włosy spłukiwałam tylko wodą, taką letnią, ciepłą wodą. I ja mówię, kurde, nie wiem jak to wyjdzie, nie wiem jak to będzie, bo boję się, że moje włosy po prostu się całe będą tak jakby kleić, będą się plątać, bo one mają do tego tendencję. Um, I już jak zaczęłam suszyć te włosy, to mówię, Matko Boska, będę musiała myć je jeszcze raz. Po prostu były takie szorstkie, mega matowe yy, i nieprzyjemne w dotyku. Ale jak w końcu już je całkowicie wysuszyłam, chociaż nadal one troszeczkę jeszcze są tak jakby wilgotne i takie troszeczkę jeszcze jakby spuszone, bo moje włosy jeszcze, wiecie, tak po takim suszeniu muszą dojść do siebie, <laughs> to, to jednak ym, wyglądają dobrze, wyglądają dobrze, chociaż nie są tak mega błyszczące jak włosy niektórych dziewczyn, ale ja mam włosy zniszczone i zanim ja dojdę do takiego stanu włosów idealnego, to jeszcze minie kolejne trzy miesiące albo nawet rok. Yy, więc na ten moment, na stan moich włosów, yy, uważam, że to laminowanie coś dało, bo jak zobaczcie, jak przeczeszę, to one faktycznie tak się fajnie yy, mienią. A i najważniejsza rzecz, nie są różowe, nie są w ogóle, no nie widać tak naprawdę w ogóle różnicy, że, że ta galaretka była różowa. Jeszcze tak, skoro jesteśmy przy tych włosach, to chciałam Wam pokazać produkty, które są u mnie nowością, które ostatnio kupiłam jeszcze, dokupiłam do mojej całej kolekcji włosowej. I tutaj są właśnie dwa takie główne produkty, które używam praktycznie codziennie, odkąd je kupiłam. I po pierwsze mamy tutaj taki mm, oleokrem do włosów z Labotiki Biowax i jest to wersja kawiar. Jest to taki właśnie krem z olejami, który nakładam na suche włosy i on te włosy fajnie wygładza. Jest coś na zasadzie takiego na przykład jedwabiu, który kiedyś używałam swoją drogą, nadal też mam jedwab i czasami go używam. Natomiast ten oleokrem, powiem Wam, że naprawdę szczerze super wygładza włosy, jestem pod wielkim wrażeniem. Druga rzecz to jest olejek, zwykły olejek z Isany, który jest bardzo tani. Jest to taki olejek silikonowy. To jest olej. Jest to olej z mango do włosów średnioporowatych z Anwen. Kupiłam go, był tam chyba na jakiejś promocji i na razie bardzo fajnie mi się sprawdza i przepięknie pachnie. Co mi się bardzo podoba, to jego aplikator, ponieważ mamy bardzo wygodną pompkę. No i jeszcze taki dodatek do włosów, który kupiłam również na jakiejś tam promocji na stronie internetowej. Jest to taka mgiełka do włosów ochronna z S P F-em. Jak wiecie, mamy teraz lato, mocne słońce, na twarz, na skórę nakładamy kremy z S P F-ami. No i na włosy też trzeba coś takiego nakładać, trzeba je chronić. Nigdy czegoś takiego nie używałam, bo jakoś nie widziałam potrzeby, a jednak no, nasze włosy też potrzebują tej ochrony. No i to jest taki spray z Kalosa To był jeden z niewielu, jaki ja w ogóle znalazłam w tym internecie. I powiem Wam, że jak go pierwszy raz użyłam, to się załamałam, bo śmierdzi okropnie, no po prostu śmierdzi. Na początku czuję normalnie zapach takiej farby, takiej chemii, wiecie, a potem, przepraszam za to określenie i przepraszam, że Wam to powiem tutaj na tym filmie, ale później przypomina on zapach kupy, po prostu no okropnie śmierdzi. I powiem Wam, że czasami go używam tak z przymusu, bo nic innego do tych włosów na razie nie mam, ale no zapach jest okropny. Wprawdzie po jakimś czasie on wyparowuje, tak, z tych włosów, ale no bardzo, bardzo nieprzyjemny, także jak coś, to nie polecam. Jeśli chcielibyście, bylibyście zainteresowani takim tematem włosowym, chcielibyście, żebym nagrała taki film e, oddzielny na mój kanał, to dajcie mi znać w komentarzach, bo planowałam zrobić pielęgnację moich włosów. Jak wiecie, ja nie jestem ekspertem i ja sama nadal się teraz uczę, ale y, mogłabym Wam pokazać, jakie produkty kupiłam, y, w jakie produkty się zaopatrzyłam na początek takiej świadomej pielęgnacji, także dajcie znać. Jestem już umalowana, ubrana, gotowa do wyjścia. Za moment muszę wychodzić. E, idę do pracy na szesnastą do dwudziestej drugiej. Także trochę późno będę w domu, e, ale no cóż, takie życie, tak, taka praca. Powiem Wam szczerze, że z jednej strony może to i dobrze. Wróciłam z pracy o wiele później niż myślałam, że wrócę. Niestety taka praca. Jest już dwunasta. Ja wpadłam do domu, dosłownie zmyłam e, makijaż, umyłam buzię, zaraz przebieram się w piżamę, zjadłam sobie tylko na szybko kolację. Mm, i tak naprawdę tak wygląda taki wieczór, kiedy właśnie wracam tak późno do domu. E, piję jeszcze pokrzywę e, i robię moją taką rutynę włosową. Z racji, że dzisiaj ten vlog wyszedł taki włosowy trochę, to stwierdziłam, że Wam jeszcze pokażę właśnie, co wieczorem robię z tymi włosami. Pierwsza rzecz to jest wcierka do włosów. Aktualnie używam takiej, to jest po rosyjsku, także Wam nie przeczytam. To jest apteczka Agafii, ziołowe serum z aktywnym kompleksem przyspieszającym wzrost włosów. No i właśnie wcierki fajnie działają na porost włosów, także psikam sobie na skórę głowy i wcieramy. Mam też jedną taką małą drewnianą szczotkę do włosów. E, drewniana dlatego, że nie elektryzuje włosów. Używam jej też do takiego masażu skóry głowy. Jak właśnie użyję wcierkę, trochę ją wmasuję palcami, to potem sobie tak przejeżdżam tą szczotką po skórze głowy. Teraz zabezpieczamy włosy do spania i używam tego serum silikonowego, które Wam wcześniej pokazywałam. Nakładam sobie taką jedną pompkę, dlatego że właśnie rozmasowuję w dłoniach i nakładam na tutaj całą tą długość od ucha. Ja mam te włosy takie dosyć gęste, także taka jedna pompeczka jest ok, ewentualnie pół pompki. No i teraz sobie też zwiążę w warkocza te włosy.
Nie musi być jakiś dokładny ten warkocz, ma być on po prostu taki, wiecie, dosyć luźny. No i wiążę, wiążę gumką materiałową z Scrunchies. Ostatnio oszalałam na ich punkcie. <laughs> Nie, no śmieję się. Najpierw moja siostra em, zaczęła je nosić i potem ja jakoś tak e, s-, też się do nich przekonałam i zauważyłam, że faktycznie niektóre dają radę związać moje włosy. E, I teraz mam sporo nowych. Ta akurat na przykład jest ze sklepu Olala, e, który znajdziecie na Instagramie. Lecę teraz spać, bo jestem trochę zmęczona, nie ukrywam. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki bardziej włosowy temat, e, i włosowa wieczorna rutyna dla odmiany. Zostawiajcie oczywiście kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, pa pa!